Siemano, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się nową serią, w której będziemy testować różne rzeczy z AliExpress. Będziemy zajmować się częściami rowerowymi i będziemy je wkładać do dirtówki. Sprawdzimy, czy da radę zrobić coś takiego, żeby kupić pewną część taniej, ale żeby też sprawdzała się ona tak jak drogie zamienniki. Więc nie ma co przedłużać. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam suba, lajka i komentarz, a w tym komentarzu możecie wpisać nawet informację, co byście chcieli, żebyśmy sprawdzili z AliExpress. Także nie przedłużam i lecimy do intro.
Pan guzik, pan guzik, pan guzik, pan guzik, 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 pan guzik.
Tematem dzisiejszego odcinku będzie dętka. Ale nie zwykła dętka, tylko tubolito. Nie, nie te tubolito, które znacie z Decathlonów za sto dwadzieścia złotych jedna, tylko tubolito, chińskie tubolito od ridenow z AliExpress, które kosztuje trzydzieści dwa złote i jeśli wierzyć producentowi waży tylko czterdzieści osiem gram. Ogólnie cenowo bardzo fajnie się to opłaca, bo taka dętka kosztuje trzydzieści dwa złote, trzydzieści dwa złote. Tutaj macie dokładną cenę, a porównując ją do zwykłej dętki, której cenę widzicie tutaj, nie jest to duża różnica, a zobaczycie zaraz, że na wadze naprawdę jest duża różnica. Także przechodzimy dalej. Zajmijmy się unboxingiem tego opakowania. Zobaczmy, co producent dodaje do tego zestawu. Że otwieramy, dostajemy tubolito spakowane. Tutaj macie nalepeczkę, która służy do tego, żeby nalepić sobie na, o, na obręcz, żeby wentyl nam nie latał. Oczywiście standardowo mamy instrukcję jakąś, której i tak nikt nie czyta, ale dodatkowo tutaj mamy jeszcze taką kopertę. W tej kopercie jest jedna ciekawa rzecz, która jest dosyć ważna. Mamy tutaj dwa papierki z alkoholem do przetarcia tubolito, jakby nam pękło. I oczywiście coś, czego nie każdy, co nie każdy dodaje, czyli dwie łatki do tubolito. Czyli krótko mówiąc, kupując dętkę za trzydzieści dwa złote, macie tu-, tubolito, macie łatki I kosztuje to Was, żeby nie skłamać, dziesięć złotych drożej niż zwykła dętka. No jest to opłacalne. Bardzo opłacalne. Jak zapewne widzicie, kolor tego tubolito jest różowy. Czy komuś to przeszkadza? Nie wiem. Mi osobiście nie, bo i tak dętka w oponie siedzi, więc to nie ma różnicy. E, wentyl widzicie, cały z plastiku, biały, to jest duży minus, ale ja na to swój patent znalazłem, który też Wam zaraz pokażę. Ale teraz, nie zamulając, przejdźmy po prostu do tego, żeby wa-, że pokażę Wam różnicę w wadze tych dętek, bo tej, tej, tego, tego tubolito, a zwykłą dętkę, która tam wisi. I zobaczycie, że naprawdę moim zdaniem to dziesięć złotych jest warte, żeby wydać więcej. Przejdźmy do ważenia dętki. Jak to zrobimy? Zrobimy to za pomocą wagi, którą mam tutaj. Jest to zwykła waga, może nie jest zbyt dokładna, ale na pewno do zważenia dętki nam starczy. Także zajmijmy się ważeniem dętki zwykłej. Czyli dętka C S T, która ze mną jeździła w tylnym kole i się niestety poddała. Bierzemy wagę. Waga się uruchamia. Jest wytarowana. I łapiemy sobie ją za wentyl. Proszę. Ile mamy? sto dziewięćdziesiąt pięć gramów, czyli możemy sobie zaokrąglić, zaokrąglić do dwustu gramów. Tyle waży zwykła dętka. A przejdźmy sobie do tubolito z AliExpress. Złapmy sobie je tak. Niestety trzeba je złożyć, bo tak samo jej nie zważymy. O, proszę. Tarujemy i podwieszamy. Wychodzi na to, że waży ona czterdzieści pięć gramów, czyli zakładając sto dziewięćdziesiąt pięć zwykłą dętkę, a czterdzieści pięć tubolito z Ali, mamy, mamy stratę jakichś stu pięćdziesięciu gramów na kole. Czyli używając jej na dwóch kołach mamy w okolicach trzystu gramów, co chyba każdy dirtowiec czy osoba, która jeździ na rowerze, wie, że waga kół się bardzo mocno przekłada na jakby sztuczki, sztuczki na rowerze, może samą rotację roweru. Lekki, lek, z lekkimi kołami łatwiej jest zarotować, też wpływa to mocno na whipa, czy chociażby z mojego, z mojej obserwacji czystej, bo ja mam tą dętkę, te tubolito u siebie, tu w przednim kole, jak widzicie, tylko ja mam taki patent, że sobie taśmą czarną zakleiłem, żeby mi nie latało i żeby było czarne całościowo. I to koło dużo lżejsze jest i klejąc barspiny jakiekolwiek, pojawia się taka prostota, że na początku trzeba się przyzwyczaić, bo kierownica się kręci tak dużo szybciej. Jest o wiele łatwiej barspina zakręcić, mocno to pomaga.
Ogólnie tak biorąc yy, pod rzecz i oceniając sobie tą dętkę tubolito z AliExpress, to aktualnie jak nią jeżdżę od dwóch miesięcy na przednim kole, mm, wszystko fajnie, jest bardzo dobrze, trzyma powietrze, nie pękła, nic się nie dzieje. E, Barspiny, wszystko się łatwiej klei i można powiedzieć tak, plusy tej dętki. Na pewno cena, na pewno rzeczy, które są do tej dętki dodawane, to w ogóle jest coś e, ciekawego, bo z tego co wiem, tubolito, gdzie płacisz sto dwadzieścia złotych czy sto pięćdziesiąt złotych za dętkę, te zwykłe. I do tego jeszcze łatkę, jak chce ktoś kupić, to łatka kosztuje dwadzieścia złotych. No czyli to się o wiele bardziej opłaca. Po drugie waga. E, minusem na pewno jest to, że mm, trzeba czekać na przesyłkę. Teraz w przypadku Ali to jest około jedenastu czternastu dni, zależy. I ważną rzeczą jest też to, że jak kupujecie taką dętkę, zwracajcie uwagę, od kogo kupujecie, bo ja poprzednią dętkę kupując, czyli tą, która jest w tym kole, trafiło mi się tak, że ona przyjechała bez tych łatek. To nie wiem, czy to ktoś wyciągnął, czy to jest losowa seria, ale wydaje mi się, że po prostu jakiś sprzedawca to sprzedaje na, na, drugą, na lewo po prostu sobie. Ogólnie dętka jest y, bardzo, dętka, tubolito jest bardzo dobre, na razie na przednim kole się sprawuje, a teraz jest w planach to, że będę ją, tą dokładnie, to dokładnie tubolito będę zakładał sobie na tylne koło, które stoi za kamerą akurat. I będę testował na tylnym kole, więc na pewno spodziewajcie się tego, że będzie jakiś update, druga część, która albo potwierdzi to wszystko, co mówiłem na tylnym kole, albo obalę to i zosta-, przyjdzie informacja, że dętka niestety nie sprawdza się na tylnym kole. Ogólnie myślę, żeby wprowadzić coś takiego jak jakąś taką skalę ocen tych części z AliExpress. Myślę, że zróbmy sobie gwiazdeczki, sześć gwiazdek, część ok, jak najbardziej, jedna gwiazdka, część nie nadaje się do niczego. Gwiazdki będą się pojawiać tu nade mną. W tym momencie tej dętce tubolito mogę dać śmiało sześć, bo są same plusy z niej, nie widzę aktualnie minusu, minusów. Powietrze się trzyma, jeździ się bardzo fajnie, mm, od trzech miesięcy nic się nie dzieje, także moim zdaniem mm, sześć. I na razie dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Dajcie znać, czy Wam się to podoba, czy chcecie więcej takich e, odcinków zobaczyć. I oczywiście walnijcie w subskrypcję, zostawcie łapkę i jakiś komentarz, może z czymś, jak mówiłem, co chcieli, chcielibyście, żeby przetestować. My też mamy kilka planów, ale to później. Siemano.